Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji zwołanej przez RuchPalikota, a nasza konferencja poświęcona jest projektowi, który RuchPalikota złożył do Sejmu i który będzie rozpatrywany jutro, mianowicie ustawie o świadomym rodzicielstwie. Ten projekt tak naprawdę jest wyrazem oczekiwań społecznych. Jest on przygotowany na bazie projektu społecznego przygotowanego przez środowiska kobiece, a więc jest naprawdę wyrazem oczekiwań społeczeństwa i kobiet, które od lat, że tak powiem, są ofiarami złego ustawodawstwa dotyczącego przerywania ciąży. I RuchPalikota zdecydował się tę inicjatywę podjąć, bo my wiemy, że kobiety tego oczekują. Po drugie, nasz projekt ustawy jest pełną realizacją rezolucji Rady Europy z 2008 roku, która, tak powiem, zaleca rządom wprowadzenie legalnej i bezpiecznej aborcji, wprowadzenie również obowiązkowej edukacji seksualnej oraz pełnego dostępu do antykoncepcji. A więc nasz projekt jest projektem nowoczesnym, idącym w zgodzie z regulacjami europejskimi i standardami europejskimi i przede wszystkim zaleceniami Rady Europy, która, jak wiadomo, jest ciałem, do którego Polska należy, no i powinna się stosować również do tych zaleceń. I wreszcie ja mam nadzieję, że ta dyskusja, wiem, że nie będzie łatwa, że został też złożony projekt opozycyjny w tej sprawie, ale ja chciałabym wierzyć, że parlamentarzyści i parlamentarzystki tego Sejmu są w stanie wznieść się ponad swoje uprzedzenia, ponad ograniczenia światopoglądowe, ideologiczne i pochylą się rzeczywiście nad sytuacją w kraju, spojrzą po raz pierwszy tak naprawdę, jakie skutki przyniosła ta obecnie obowiązująca restrykcyjna ustawa antyaborcyjna, bo ona przyniosła wyłącznie szkodliwe skutki dla zdrowia i życia kobiet. Czas najwyższy, żeby parlamentarzyści wyciągnęli konsekwencje z sytuacji i ze skutków prawa, które wprowadzili i wprowadzili taką ustawę, na którą kobiety w Polsce czekają, ustawę normalizującą sytuację, bo mamy w tej chwili sytuację nienormalną. Nie może być tak, żeby Polki miały mniej praw niż Czeszki, Rosjanki, Holenderki, Hiszpanki, no kogo byśmy sobie nie wymieniali z Europy, to wszystkie kobiety w Europie mają więcej praw niż Polki. Polki też zasługują na swoje prawa. I ostatnią kwestię, na którą chciałabym zwrócić uwagę, Z zaniepokojeniem przyjęłam fakt, że na posiedzeniu projekt ustawy o świadomym rodzicielstwie ma być dyskutowany łącznie z projektem Solidarnej Polski, czyli nie jeden projekt po drugim, tylko wręcz ma być to jedna debata. Ja będę dzisiaj na prezydium Sejmu apelowała do pani marszałkini Kopacz, żeby zrobiła oddzielne debaty, bo nie można podczas jednej debaty dyskutować o tym, żeby kobiety odzyskały prawo do decydowania, i w tej samej debacie dyskutować o tym, żeby kobiety pozbawić jeszcze więcej praw, które posiadają. Zobaczymy, jaki będzie skutek, ale uważam, że przynajmniej kobiety w Polsce, nawet jeżeli ten parlament nie przyjmie tej ustawy, ale kobiety zasługują na to, żeby odbyła się rzetelna ustawa właśnie nad tym projektem. Bardzo proszę, pan poseł Ryfiński, który prowadzi tę ustawę.
Proszę Państwa, w Polsce żyje ponad 20 milionów kobiet i one stanowią większość naszego społeczeństwa. My tą ustawą chcemy sprawić, aby stały się traktowane podmiotowo w kwestii dotyczącej reprodukcji, w kwestii dotyczącej antykoncepcji, w kwestii dotyczącej edukacji. Na tą ustawę czeka także 5 milionów uczniów, którzy niestety, jak pokazują badania, swoją wiedzę czerpią często z internetu i nie do końca ta wiedza odpowiada rzeczywistości. Co jest kluczowe i bardzo ważne dla tej ustawy, to jest to, iż my chcemy ograniczyć liczbę wykonywanych aborcji. Więc nie dajmy się zwieść, że ci, co mówią, że są obrońcami życia i proponują restrykcyjne prawo, oni chcą to życie tak naprawdę chronić. Niestety jest wręcz odwrotnie. Jeżeli mamy restrykcyjne prawo, rozwija się podziemie aborcyjne, które powoduje dziesiątki, jeżeli nie tysięcy, jeżeli nie więcej przypadków dokonywania aborcji. I tylko edukacja seksualna, którą proponujemy już od pierwszej klasy szkoły podstawowej, może zapewnić spadającą liczbę dokonywanych aborcji, coraz mniej niechcianych ciąż, a przypomnę, w Polsce co roku około 20 tysięcy porodów to są porody osób niepełnoletnich. W ciążę zachodzą nastolatki. Wiek inicjacji seksualnej również się radykalnie obniża. W latach 80. było to powyżej 20 roku życia. W tej chwili już ponad połowa nastolatków rozpoczyna współżycie poniżej 18 roku życia. W związku z tym te osoby również powinny mieć zagwarantowane prawo do tego, aby móc skorzystać z nowoczesnej antykoncepcji. Co ta ustawa jeszcze oferuje, jeżeli chodzi o antykoncepcję? Przede wszystkim refundację antykoncepcji i możliwość darmowej bądź po bardzo obniżonej cenie antykoncepcji dla osób po prostu bardzo ubogich, które sobie na tą metodę nie mogą pozwolić.
Chcielibyśmy, żeby właśnie to, co powiedziała pani marszałkini, nie łączyć debaty ideologicznej, jaka dotyczy projektu Solidarnej Polski, z merytoryczną debatą na temat życia człowieka i seksualności człowieka, a także dostępu do najnowszych zdobyczy wiedzy w tym zakresie. Także bardzo też apeluję do pani marszałkini Kopacz, żeby tych dwóch ustaw w debacie ze sobą nie mieszać. A edukacja seksualna to także zapobieganie HIV/AIDS, chorobom wenerycznym, no i w końcu coraz mniej dramatów, bo przecież część samobójstw, które popełniają nastolatki, to często są pod wpływem na przykład niechcianej ciąży. Jak wygląda to podziemie aborcyjne w Polsce, powie nasza koleżanka Małgorzata Pocztowska.
Małgorzata Prokop-Paczkowska, Ruch Kobiet.
Przepraszam.
Proszę Państwa, za kilka godzin polscy ginekolodzy wyjadą z publicznych szpitali i przemieszczą się do swoich prywatnych gabinetów, gdzie będą tych aborcji dokonywali, mimo tego, że prawo tego zabrania. W moim rodzinnym Szczecinie, we Wrocławiu, w miastach przygranicznych lekarze zabierają do swoich samochodów swoje polskie pacjentki i jadą z nimi do niemieckich szpitali, gdzie mogą bez problemu tych aborcji dokonać. Barack Obama zaraz po objęciu swojego stanowiska, jedna z pierwszych jego decyzji to było zniesienie zakazu finansowania przez państwo zabiegów aborcyjnych. Ponieważ mądry polityk wie, że restrykcyjne prawo ani nie wpływa na dzietność, ani na poprawę moralności. Świadczą o tym niestety wszystkie tragedie, o których słyszymy. Dzieci mordowane w beczkach, topione, bite i maltretowane. W Polsce kobiety zmuszane są do rodzenia niekochanych dzieci. Musimy przestać, musimy coś spowodować, żeby tak nie było, żeby nie było niechcianych ciąż i niechcianych porodów.
Dziękuję. Czy Państwo mają jakieś pytania? Jeśli są, tak.
Jeśli można, w innym temacie Maciej Sokołowski, TVN24. Czy Państwo widzieli uchwałę Senatu Rzeczpospolitej, którą dzisiaj się będzie zajmowała Komisja Ustawodawcza, gdzie pada też nazwa państwa partii i jest skrytykowana dość mocno, nazywana, mówiąc, że nawiązuje do najgorszych lewicowo-totalitarnych tendencji, chcąc rozdzielić państwo od Kościoła. Chodzi o wypowiedzi na temat, dokładnie tytuł uchwały, stanowisko Senatu w sprawie udziału duchownych w debacie publicznej. Jakiś komentarz z Państwa strony na temat tego? Państwo protestowali przeciwko tej uchwale już jakiś czas temu.
Proszę Państwa, no, Senat nie reprezentuje społeczeństwa. Niestety większość znacząca, właściwie cały Senat poza jednym wyjątkiem, zajmują senatorowie z ugrupowań skrajnie konserwatywnych. No i oczywiście Ruch Palikota jako partia postępowa, nowoczesna, obywatelska, walcząca o cywilizowane prawo w Polsce, no jest solą wokół tych ugrupowań, więc propozycje tego typu uchwał nas nie dziwią. Obserwujemy tego typu inicjatywy z zażenowaniem.
To jeszcze jeden cytat tylko. Stosowne organy powinny zbadać, czy partia polityczna głosząca tego typu poglądy ma prawo działać w świetle obowiązujących przepisów. Nie boją się Państwo?
Nie, nie, nie obawiamy się. No, niestety układ sił politycznych w polskim Sejmie powoduje, iż panu premierowi Donaldowi Tuskowi na rękę są głoszone poglądy przez te skrajnie prawicowe ugrupowania, jakim jest PiS. I na pewno PiS powinien być zdelegalizowany za tą mowę nienawiści, za dyskryminację osób, a nie Ruch Palikota, który jest partią proobywatelską.
Tak, a jeszcze bym do tego dodała, że jeżeli Senat uważa, że w państwie demokratycznym można wyeliminować jakieś ugrupowanie, które głosi poglądy, z którymi oni się nie zgadzają, no to to jest, prawda, przedsmak państwa totalitarnego tak naprawdę. No a poza tym tak naprawdę widać, że postulat ruchu Palikota, żeby zlikwidować Senat, jest jak najbardziej na miejscu.
Agata Adamek, TVN24. Pani Marszałek, ja chciałam zapytać jeszcze, wracając do wczorajszej debaty, kiedy państwa ugrupowanie zorganizuje też jakąś podobną debatę, żeby porozmawiać o problemach gospodarczych, o waszych innych pomysłach ustawodawczych?
Jest bardzo wiele projektów, propozycji debat. Ja myślę, że poseł Ryfiński może więcej na ten temat powiedzieć.
Proszę Państwa, cały czas prowadzimy taką debatę ze społeczeństwem, z Polakami, rozmawiamy na szeregu spotkań. Natomiast to, co robi Prawo i Sprawiedliwość, to jest teatr i wykorzystywanie pewnych socjotechnicznych sztuczek, czego pan Jarosław Kaczyński nawet nie ukrywa. Przecież powiedział wczoraj, że nie oczekuje, że to, co było wczoraj powiedziane na debacie, że wyborcy jego partii to zrozumieją. Po prostu chodzi o sprawę wizerunku, o obrazek. No jeżeli pan Jarosław Kaczyński sfotografuje się z bardzo mądrymi, zacnymi ludźmi, to wiele osób skojarzy, że najprawdopodobniej to też jest mądry i prawy człowiek. No i tego typu cyniczne posunięcia cechują pana Jarosława Kaczyńskiego i to ugrupowanie.
A ja chciałam powiedzieć, że my, jeśli chodzi o organizowanie debat, ja wczoraj zorganizowałam debatę, szkoda, że media się specjalnie nią zainteresowała, niezwykle ważną na temat losu uchodźczyń w Polsce i tego, w jakich warunkach one żyją, mieszkają, czy mogą sobie pozwolić na Na godne warunki życia. Także debaty cały czas się toczą i są organizowane.
Ale to źle pani wybrała moment, pani marszałek, bo jeżeli jest debata Prawa i Sprawiedliwości, które jest największą partią opozycyjną, no to trudno się dziwić, że media
Niebawem w Krakowie spotkanie przedsiębiorców.
I moja debata była zaplanowana wcześniej, to oni sobie ten zły moment wybrali tak naprawdę.
śledzą pańską debatę, a nie pani debatę.
Natomiast ja też zachęcam do tego, żeby śledzić również kalendarz debat, które czy ja organizuję, czy inni przedstawiciele Ruchu Palikota. A będzie też debata na temat przedsiębiorczości w najbliższym czasie w Krakowie, także też bardzo serdecznie zapraszamy.
Proszę Państwa, tą hipokryzję pokazuje jeszcze kolejność działań Prawa i Sprawiedliwości. Przecież najpierw projekty trzeba przedyskutować z ekonomistami, później je przelewać na papier i ogłaszać opinii publicznej. Natomiast Prawo i Sprawiedliwość robi dokładnie odwrotnie, czyli wymyśla pobożne życzenia, bardzo populistyczne pomysły, mające tylko to na celu, żeby powiedzieć społeczeństwu to, co społeczeństwo chce usłyszeć, i następnie chcą wywoływać wokół tego debatę, nie wskazując żadnych źródeł finansowania swoich pomysłów. Więc to jest skrajny populizm i przykre jest to, że polska debata publiczna wokół populistycznych haseł się koncentruje, bo dzisiaj moglibyśmy też wystąpić, powiedzieć, że zagwarantujemy 5 milionów nowych miejsc pracy w ciągu 2 lat, że spowodujemy wzrost PKP do 7, 8, 10%, ale ta licytacja się na takie puste, populistyczne hasła nie ma absolutnie żadnego sensu. Ma oczywiście sens wizerunkowy i to, co powiedziałem wcześniej, chodzi tylko i wyłącznie o sondaże i zmianę postrzegania Jarosława Kaczyńskiego z osoby, która się porusza w oparach mgły smoleńskiej, nagle ma być mężem stanu i ekonomistą z dużego formatu. No to jest taki trik.
Bardzo proszę.
Łukasz Konarski, TOK FM. Właśnie, jak Państwo postrzegają Jarosława Kaczyńskiego? Na przykład właśnie wczoraj debatował z ekonomistami, a w sobotę idzie w marszu w obronie telewizji Trwam i tak dalej.
No ja już myślę, że samo pytanie przez pana redaktora postawione pokazuje właśnie tę ogromną sprzeczność i nieautentyczność tego, co się wydarzyło wczoraj. To było wczorajsza debata, to był zabieg PR-owski mający przekonać społeczeństwo, że PiS jest poważną partią, która chce dyskutować o problemach ekonomicznych, ale wiemy doskonale, że to dyskusja się odbyła, żadnych konkluzji nie wyciągnięto, bo każdy mówił o czym innym i nie wiadomo, co dalej z tymi refleksjami ma być, najprawdopodobniej nic, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby znowu gdzieś się przemaszerować, prawda, i pokazać, jak prawda, i pokazać, prawda, mgłę smoleńską czy inne tego typu kwestie.
Nie damy się, panie redaktorze, oszukać i chcielibyśmy, żeby Polacy też otworzyli oczy i znowu nie dali się oszukać. Przecież mieliśmy obietnicę 3 milionów mieszkań. Nie powstało 3 miliony mieszkań, tylko 300 tysięcy i nie mieszkań, tylko pokoi i nie dla obywateli, tylko na plebaniach. I to są fałszywe właśnie hasła, które głosi Jarosław Kaczyński, a robi dokładnie odwrotnie. Mówi dzisiaj bardzo dużo, że chcą sięgnąć do głębokich kieszeni i pokazują się jako obrońcy uciemiężonego ludu. Natomiast przecież obniżyli podatki najbogatszym i przez to kilka miliardów rocznie jest dziury w budżecie, więc hipokryzja, cynizm to jest to, co cechuje pana Jarosława Kaczyńskiego. Tak samo było w kwestii przyjaciół Rosjan, w przyjaciół na lewicy, pana Oleksego. To są wszystko kłamstwa mające na celu objęcie władzy.
To który Jarosław Kaczyński jest bardziej prawdziwy? Ten wczorajszy z debaty, czy ten sobotni będzie na marszu?
A czy tak ważne, żeby zastanawiać się, który jest prawdziwy? Tak naprawdę.
No nie.
Moim zdaniem to tak naprawdę nie ma prawdziwego Jarosława Kaczyńskiego. Jest jakiś mit, którym my wszyscy również tutaj kreujemy.
Ja myślę, że to jest starszy, schorowany człowiek z takimi objawami schizofrenii, który jest jak plastelina. To, co będzie modne, to, co będzie gwarantowało mu zwiększenie poparcia, zrobi. W związku z tym, cóż, no, pozostaje nam tylko ubolewać, że tak dużo Polaków nabiera się na jego sztuczki.
Czyli forma bez treści.
Okej.
Dziękuję. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.